Witam Was serdecznie. Nasza gospodarka jest powoli odmrażana, wszystko powraca do normalności, a to wiąże się z tym, że wielu pracowników, którzy do tej pory pracowali zdalnie, będzie musiało wrócić do pracy stacjonarnej, pracy biurowej. Stąd nasz pomysł na, w maju na nowy cykl prezentacji. Nazwaliśmy to Bezpieczny powrót do pracy. Wiadomo, że nowa rzeczywistość zmusi nas do noszenia na przykład masek, już nas zmusiła, a właśnie w biurze będziemy musieli zwracać uwagę na, żeby unikać kontaktu z przedmiotami wspólnego użytku. Dlatego wybraliśmy produkty, które będą spersonalizowane i przygotowane dla każdego pracownika, tak właśnie, żeby tych produktów wspólnego użytku było jak najmniej. Pakietów będzie sześć. Będą one właśnie w formie takich krótkich, kilkuminutowych prezentacji. Mam nadzieję, że będzie to fajna pomoc dla Was, ciekawa inspiracja, żeby wyjść do klientów końcowych z taką ofertą sprzedażową i mam nadzieję, że przyniesie to wymierne efekty. Pierwsze dwa pakiety już są na naszej stronie. Na górnym sliderze, po kliknięciu w, w, w ten slider zostaniecie przeniesieni do produktów, które wchodzą w skład konkretnego pakietu. Oczywiście będziemy jeszcze przypominać mailowo o tych pakietach. A teraz chciałem zaprezentować Wam pakiet Nie używaj wspólnych, przynieś swoje. Wiadomo, że wielu pracowników w trakcie przerwy obiadowej, lunchu wychodziło gdzieś do, do restauracji, szło gdzieś do, do takiej popularnej kantyny. Teraz wiadomo, że będzie nowa rzeczywistość, będą tutaj to wszystkie te nasze przyzwyczajenia mocno zmienione. Dlatego przygotowaliśmy tutaj dwa pojemniki na posiłki lub na sałatkę. Warto przynieść teraz posiłek do pracy ze sobą. Zacznę od tego pojemnika, idealny na przykład na jakiś obiad. W zestawie od razu wchodzi widelec, tak żebyśmy nie musieli używać jakiegoś ze wspólnej kuchni. Tutaj miejsce na przykład na sosik, jakiś dip. Ten pojemnik jest naprawdę bardzo pojemny. Oczywiście plastik tutaj właśnie przeznaczony do kontaktu z żywnością. To co ważne, tą miskę można myć w zmywarce i podgrzewać w mikrofalówce. Także w każdym posiłek, który przygotujemy, możemy w pracy sobie podgrzać i zjeść w trakcie przerwy obiadowej. Znakujemy, tak jak tutaj widzicie, albo na tutaj na tym pojemniczku na sosik, albo tutaj możemy na, na tym wieczku. Tutaj pojemnik na sałatkę warzywną bądź owocową, też w skład właśnie widelczyk, też tutaj sos na, miejsce na dip, albo na przykład na prażony słonecznik, to co lubi.
Także to kolejna ciekawa propozycja. Teraz właśnie też coś dla miłośników napojów, na przykład wody z cytryną. Tak jak widzicie, tutaj mamy taki bidon od razu połączony z wyciskarką. Możemy tutaj wycisnąć sobie cytrynę, pomarańcze, wrzucić miętę, obojętnie jaki cytrus. Wykonany też z polipropylenu, czyli bardzo dobrego plastiku, też bardzo miły w dotyku, różne kolory. Tak jak widzicie, tutaj ten cały nasze pakiety, pakiet jest też właśnie przygotowany w takim wiosennym, ciekawym właśnie kolorystyce. Teraz jeżeli właśnie ktoś nie lubi pić z plastikowych butelek, mamy propozycję szklaną, szklana butelka w neoprenowym właśnie tutaj pokrowcu. On tutaj na przykład będzie chronił naszą właśnie butelkę podczas transportu, podczas podróży, ale nawet jeżeli butelka spadnie nam gdzieś z biurka, to też nie powinna się potłuc. Tutaj dla miłośników, którzy potrzebują troszeczkę więcej wody w czasie dnia pracy, butelka osiemset mililitrów, jest też z białym wykończeniem, butelka stuprocentowo szczelna, także też możemy ją na przykład po pracy wykorzystać gdzieś na przykład podczas pikniku czy gdzieś wyjścia ze znajomymi. Tak jak widzicie, szkło no, jest takie stylizowane na takie mm, oldschoolowe, tak nie jest takie właśnie typowo krystaliczne, tworzy to bardzo ciekawy efekt. Możemy tutaj zrobić piękny grawer, możemy też go spersonalizować imieniem i nazwiskiem każdego pracownika. I ostatni produkt z tego pakietu, słomki, słomki, które też mają wielokrotnego użytku, także jak najbardziej ekologiczne, wykonane z bambusa, z wyciorem, tak żebyśmy mogli pić właśnie napoje, na przykład jeżeli nie mamy możliwości swojego kubka i musimy właśnie skorzystać z kubka wspólnego, tak żeby właśnie nie mieć kontaktu z, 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 z tym kubkiem wspólnym, tak żeby mieć właśnie swoje indywidualne słomki. Słomki też możemy tutaj oznakować na, na tym pojemniczku, na tym, na tym właśnie etui. I też właśnie ta gra, możliwość personalizacji, znaczy graweru daje nam możliwość personalizacji też dla każdego pracownika. Także dziękuję Wam ślicznie za, za uwagę. Mam nadzieję, że tutaj ten pakiet was, wam, Was zainspiruje i pomoże Wam tutaj wyjść do klientów końcowych właśnie z taką propozycją. Wszystkiego najlepszego, dziękuję i do zobaczenia.